No cóż, nie tak to miało wyglądać. Nie chcieliśmy kończyć tego udanego roku dla nas w ten sposób. Jest nam bardzo przykro z tego powodu, że przegrywamy ten ostatni mecz i to aż w takich rozmiarach. Ciężko mi się mówi właśnie w dniu dzisiejszym, po tak dobrym, udanym roku, gdzie dostajemy taką sromotną lekcję na sam koniec. Natomiast oczywiście to na pewno musi być jakiś bodziec do dalszej pracy. I tak też się zapewne stanie. Ja chciałbym z tego miejsca mimo wszystko podziękować chłopakom za ten udany rok, za te piękne chwile, za awans do pierwszej ligi, za awans do półfinału Pucharu Polski i trzecie miejsce, które obecnie zajmujemy w pierwszej lidze. Obiecujemy z tego miejsca również, że będziemy dalej mocno i solidnie pracować na to, żeby dalej dawać przyjemność, satysfakcję, radość sobie i naszym kibicom. Dziękuję.
Ja może tak, jak ważne to spotkanie było dzisiaj dla nas, to wszyscy już dobrze zdawali sobie z tego sprawę, już na konferencji przedmeczowej poruszaliśmy ten temat. Ja przede wszystkim chciałbym podziękować drużynie za to, że wzniosła się na wyżyny w dzisiejszym meczu, wzniosła się, pokazała swoje umiejętności. Podziękować za to, że po tym słabym okresie gry, gdzie nie wyglądaliśmy najlepiej, potrafiliśmy się podnieść, bo w myśl starego, dobrze znanego przysłowia, że nieważne ile razy się przewrócisz, ważne ile razy się podniesiesz, tak było z nami, tak ma być. Zespół pokazał charakter, pokazał wolę walki i co najważniejsze, przedłużyliśmy szansę, daliśmy sobie dalej nadzieję na walkę o powrót do Ekstraklasy. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Poczęstować wodą, jeżeli ma ktoś ochotę.